Witam serdecznie, z tej strony Tuszkiewicz Marcin. Mamy 30 marca 2014 roku. Zapraszam na najciekawsze scenariusze nadchodzący tydzień. W tym tygodniu, który nas czeka, będzie wiele wystąpień bardzo istotnych, jeżeli chodzi o dane makro, ponieważ będziemy mieli podawane stopy procentowe w Australii, w Wielkiej Brytanii oraz w Europie, a jednocześnie będzie podawana stopa bezrobocia oraz zatrudnienie w sektorze pozarolniczym w Stanach Zjednoczonych, czyli to będzie bardzo ciekawy tydzień. Zwłaszcza że zarówno australijski dolar, jak i euro są tak naprawdę w kluczowych miejscach, jeżeli chodzi o dalsze poczynania. Warto zatem śledzić wydarzenia makroekonomiczne i zobaczyć, jak te najważniejsze dane się ukształtują. Jednocześnie pokażę na wykresach, o jakie momenty mi chodzi. Rozpoczniemy tradycyjnie od indeksów giełdowych. Na początek Dow Jones zostawia cienie u góry, wygląda to podażowo, niemniej jednak wciąż nie realizujemy zakresów wynikających z podwójnego szczytu, czy też z formacji świecowych, które tutaj widać spadającą gwiazdę, od razu została wyciągnięta do góry. Później objęcie bessy także nie dało spadków, tylko wyciągnięcie do góry. Wydaje się więc, że rynek czeka na jakiś impuls do tego, żeby albo wybić do góry, albo spaść. No i tym impulsem mogą być oczywiście payrolls, o których mówiłem na początku tego nagrania. S&P także wygląda bardzo podobnie, to znaczy mamy spadającą gwiazdę, która daje bardzo krótkie spadki, zaraz próbę wyciągnięcia z powrotem do poziomu 1 czy 1880. No tutaj dosyć wcześnie się pojawiła już podaż na 1866, tak więc wciąż czekamy. Jesteśmy na wsparciu między ważnym oporem i między ważnym wsparciem. Tak więc podejrzewam, że znowu impuls da tutaj rozstrzygnięcie, w którą stronę rynek pójdzie. Moim zdaniem podażowo dalej tutaj jest ten podażowy scenariusz bardziej prawdopodobny. Jeżeli chodzi o DAX-a, który zachowuje się dużo lepiej, tutaj już mamy kolejne dni wzrostowe. Teraz moim zdaniem warto zwrócić uwagę na taką linię trendu tutaj spadkową, do którego osiągnięcia zostało tam kilkadziesiąt punktów. Warto zwrócić na nią uwagę ze względu na to, że to w krótkim terminie powinien być opór, zwłaszcza że pokrywa się z tym szczytem tutaj. Tak więc poziom 99 638 myślę, że jest godny uwagi. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Nie sądzę, aby DAX leciał do góry, kiedy inne indeksy będą spadać. WIG20 tutaj zauważył te dno, w końcu odbił się ładnie, tutaj konsolidacja w zeszłym tygodniu, ale też ostatecznie wybita do góry. No i czekamy. Tutaj jesteśmy już blisko oporów, ich pokonanie 2450 będzie dawało, myślę, szansę na wybicie z powrotem do 2500. No, na razie wygląda to tak sobie, bo mamy dwie świece szpulki, aczkolwiek szczyty są coraz wyżej, minima też, więc na razie jeszcze popyt dominuje. Jesteśmy w kluczowym miejscu, więc czekamy na jego rozstrzygnięcie.
Natomiast na chwilę dłużej chciałbym się zatrzymać na złocie i srebrze. Złoto dotarło do potencjalnego prawego ramienia, o którym mówiłem tydzień temu. W związku z tym jest duża szansa na to, że z tego miejsca będzie próba wyciągnięcia do góry. Na razie popyt się pojawił w piątek, co już tutaj świadczy w miarę dobrze o tym potencjalnym miejscu. Niemniej jednak, znając złoto, trochę się tutaj pomęczymy, zanim rynek wybije do góry. Tak więc aktualnie sygnał kupna w postaci prawego ramienia z potencjalnej głowy z ramionami. Jeżeli faktycznie miało być tak, że to będzie głowa z ramionami, to maksymalnym miejscem, do którego cena może jeszcze spaść, aby ten scenariusz był prawdopodobny, to jest 1250. Aczkolwiek z doświadczenia wiem, że jeżeli linia szyi jest nachylona pod kątem, to no dużo częściej dzieje się tak, że jednak te ramiona są również nachylone pod podobnym kątem. W związku z tym no, ja bym się spodziewał odbicia stąd, jeżeli faktycznie ta głowa ma się zrealizować. Niemniej jednak te 1250, ewentualnie troszeczkę wyżej 1257, no ale to są takie przedziały, które tutaj są graniczne dla trendu wzrostowego. Po ich przebiciu spodziewam się zejścia niżej. Srebro również znalazło się w ciekawym miejscu, bardziej już tutaj widocznym, jeżeli chodzi o zachowanie ceny, ponieważ ewidentnie cena zwolniła i pojawił się tutaj popyt w postaci tej właśnie <clears throat> 4-godzinowej świecy z długim cieniem na dole i białym korpusem. Takie cienie są przeważnie testowane, stąd też te spadki, ale mimo wszystko wygląda to popytowo. Też w ciekawym miejscu, ponieważ tutaj widać, że wielokrotnie się cena odbijała od tych poziomów cenowych, oczywiście zostawiając cienie, więc też srebro w ciekawym miejscu na kup. Przejdźmy teraz do rynku walutowego. Dwa słowa o euro-dolarze. Mówiłem, że jest ważnym miejscu, no i to myślę, że każdy widzi. Ważne miejsce o tyle, że jesteśmy w cały czas tego górnego ograniczenia trójkąta, czy też po prostu kanału cenowego, który był przetestowany wybitym u góry, znaczy był wybity u góry. No i teraz pytanie, czy to jest test od góry, czy to jest fałszywe, czy było fałszywe wybicie i teraz wracamy. Dlatego jest to kluczowe miejsce. Jednocześnie na wykresie D1 widać popyt, pojawił się popyt w piątek, co po tygodniowym spadku rzadko się dzieje, przeważnie jednak ten piątek kontynuuje ruchy. Jednocześnie na wykresie H4 widać bardzo ładnego młotka na poziomie 50% ostatnich wzrostów. Wszystko jest zatem tutaj w ciekawym miejscu, no i warto zwracać uwagę, co się będzie działo dalej. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o zachowanie trendu i tak dalej, jeżeli chodzi o taką mechanikę rynku, jesteśmy w trendzie spadkowym krótkoterminowym, ponieważ nawet ten wzrost piątkowy dotarł tylko do poprzednich szczytów i do poprzedniej strefy popytu podaży. W związku z tym na razie dominuje podaż. Jeżeli sytuacja makroekonomiczna się zmieni, czy tam będzie jakiś impuls, wtedy możemy wybić. Dopiero tak naprawdę wyjście 1.3890 będzie świadczyło o tym, że ten popyt się tutaj faktycznie wygenerował i będzie próba ataku na 1.40.
wcześniej. Wszystko wygląda na to, że mogą być z powrotem spadki. Ciut niżej, bo w okolicach 1,3680 jest tutaj ważna strefa, jeżeli chodzi o Fibonacciego, jednocześnie tutaj wsparcia i opory. W związku z tym może być też tak, że będzie szarpnięcie jeszcze w dół i dopiero później wyciągnięcie wyżej. Też jest taki scenariusz prawdopodobny. Dlatego jesteśmy w takim miejscu, w którym trudno jest coś zrobić, ale jednocześnie warto obserwować, aby być na bieżąco, co się wydarzy. Na euro australijskim dolarze mówiłem o głowie z ramionami. Tutaj ten scenariusz się chyba realizuje, w związku z tym należałoby oczekiwać zejścia nawet w okolice 1,40. Na razie podaż jest dosyć sroga, natomiast tutaj względem australijski dolar względem dolara, australijski dolar zauważył tutaj bliskość tak jakby strefy oporu oraz geometrii 100%. Jednocześnie też jest głowa z ramionami odwrócona w tym przypadku, więc jakieś zasięgi są teoretycznie wyżej. Na razie mamy podaż, jeżeli chodzi o wykres dzienny, natomiast no jest to dosyć słaba podaż, jeżeli chodzi o cały wzrost. W związku z tym raczej się spodziewam korekty i próby wyjścia wyżej. No, też biorąc pod uwagę to, jak wygląda wykres euro australijskiego dolara, funta do australijskiego dolara, tam gdzie cały czas są głowy z ramionami. Dolar do kanadyjskiego dolara znalazł się w ciekawym miejscu, ponieważ na linii trendu i od razu tam znalazł się popyt, zwłaszcza po tak silnych spadkach, bez problemu został ten popyt tutaj, czy popyt wyciągnął po prostu cenę. Zwłaszcza to widać na wykresie H4. Mamy bardzo ładnie 4-5 świec wzrostowych po w sumie samych spadkach. Tak więc tutaj cały czas jest zachowany trend wzrostowy, więc dołki trzeba skupywać. W tym przypadku ten dołek był na okolicy 1.1. No więc teraz czekamy, co się stanie. Czy faktycznie wybijemy wyżej? Jesteśmy teraz w ciekawym miejscu, ponieważ tutaj można by wyznaczyć taką strefę. No i teraz się z nią bijemy. My się z nią bijemy i będzie decyzja. Widać, że wszystkie rynki tak naprawdę na tym rynku walutowym są w takich kluczowych miejscach, bo na przykład dolar do franka jest od dołu na 38,2, to znaczy, że wcześniej przebity poziom stał się teraz oporem. No i czekamy, czy od niego się odbije, czy go przebije. Tak więc warto obserwować tak naprawdę wszystkie rynki i podejmować decyzje, jeżeli chodzi o dłuższy termin w kontekście tego, co się wydarzy w tym tygodniu. I no nie warto wyprzedzać na pewno tego, co się tutaj będzie działo. Szybciutko euro PLN, znowu podaż, nic się nie zmieniło, cały czas stoimy w miejscu w okolicach 4,16. Dolar do polskiego złotego, tutaj również bez żadnych tak naprawdę zmian, stoimy w okolicach 3,02, 3,05, wahamy się i decyzja pewnie prawdopodobnie może być nawet w tym tygodniu. Natomiast frank do polskiego złotego już ładniej, tydzień spadkowy, w związku z tym, że frank się osłabił, więc tutaj ten scenariusz, który mówiłem w zeszłym tygodniu, trochę się ziścił. Natomiast teraz to, co najciekawsze, czyli polskie akcje. Jesteśmy w kilka akcji warto wyciągnąć na pulpit. Po pierwsze, Tutaj w ogóle chciałbym pokazać takie nowe narzędzie, które się pojawiło w sieci. Squaber. Squaber tutaj analizuje nam akcje i wyrzuca jakieś ciekawe sytuacje, rysuje linię trendu, kanały, informuje nas o tym, czy coś się dzieje ciekawego, czy też jakieś zagrożenia panują na naszych akcjach, bo wystarczy ustawić alert i wtedy otrzymamy informację na maila. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na mennicę, bo tutaj Squaber znalazł sygnał kupna jakiś czas temu, dokładnie mówiąc 16 dni temu. No, wyglądało to fajnie. No i też ten sygnał tutaj dał już zarobić prawie 10% i jednocześnie, jeżeli chodzi o moje analityczne oko, wygląda na to, że jest to naprawdę w ciekawym miejscu, ponieważ jest bliskość linii trendu, długoterminowej linii trendu i pojawił się popyt. Pojawił się popyt, który w tym ujęciu takim dziennym wygląda bardzo, bardzo obiecująco. Tutaj do pokonania zostanie jedynie ta linia trendu spadkowego. Jeżeli to się uda pokonać tą linię trendu spadkowego, no tutaj scenariusz, który tutaj Squaber mówi, że take profit jest na poziomie 19 zł, czyli w okolicach tych poziomów, no jest bardzo realistyczny do spełnienia. No, tych sygnałów tutaj jest więcej, bardzo fajnie te spółki tutaj generalnie to wychodzi. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę na LPP, która według Squabera jest w trendzie wzrostowym, to jest chyba oczywiste, natomiast znajduje się na takiej linii trendu aktualnie i się między kupnem a sprzedażą waha, ponieważ cały czas stoimy na tej linii trendu. Tutaj ona została przebita, teraz jesteśmy od dołu, więc albo rynek idzie do góry i atakujemy wyższe poziomy, albo się od tego miejsca odwraca i spada niżej do kolejnej linii trendu, którą mamy ciut niżej. No, ja osobiście, może wracając teraz już do MetaTradera, ja osobiście, jeżeli chodzi o LPP, jestem nastawiony nieco bardziej prospadkowo, ponieważ już od dawna mówię o tym, że ten rynek jest troszeczkę wykupiony. Tutaj warto, żeby chociażby trochę się ten rynek obsunął. Zobaczymy, czy dadzą inwestorzy szansę. Na razie odbiliśmy się od 200-okresowej średniej kroczącej. Popyt się pojawił, no ale ma problemy już na poziomie 9 tysięcy. Zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. No, rzadko kiedy korekty kończą się tylko jednym ruchem. Bardziej prawdopodobne jest, że będzie tutaj jeszcze jeden ruch w dół. Myślę, że okolice 7270 będą dobre do kupna. Jednocześnie muszę ostrzegać przed CD Projektem. Dla mnie ten rynek wygląda bardzo podażowo. Jednocześnie wolumen pokazuje bardzo dużo, ponieważ tutaj mamy wzrost wolumenu na świecy spadkowej i później, kiedy mamy odreagowanie tych spadków, mamy malejący wolumen. Jest to niebezpieczna sytuacja, ponieważ jest to wolumen prospadkowy, a nie prowzrostowy. Wyznaczyłem tutaj takie miejsce fajne w okolicach 10 zł. Jeżeli faktycznie CD Projekt będzie spadał, to tam będzie warto szukać okazji do kupna, są to poprzednie szczyty, ale uważam też, że jeżeli ktoś chce kupić CD Projekt, to warto zacząć skupywać mniejsze pakiety trochę wcześniej, bo ten rynek może odbić wcześniej, ze względu na to, że dużo ludzi będzie szukało tutaj okazji do kupna. Niemniej jednak ta geometria 100%, ona może, tutaj mogą jeszcze inwestorzy troszeczkę podskoczyć wyżej. Niemniej jednak ta geometria 100% oraz ten poziom 50% w okolicach 10 zł jest dobrym miejscem do szukania kupna. Kolejną ciekawą spółką, którą tutaj wyciągnąłem na afisz, jest Cyfrowy Polsat. Też ciekawą dlatego, że uważam, że będą spadki, dlatego że znowu mamy impuls w dół i szarpanie straszne do góry. To nawet jak spojrzymy na świecę, to mamy ogromny cień u góry. Był popyt, który próbował zaatakować, natomiast spotkał się z odmową. Spotkał się z odmową w tym miejscu i może być to potencjalna głowa z ramionami. Tu byśmy mieli lewe ramię, tu by była głowa, tutaj by było prawe ramię. No i teraz linia szyi oczywiście jest niżej, w okolicach tych poziomów. Dużo kresek, ale myślę, że jeszcze się orientujecie, o co chodzi. No i w tym momencie spodziewałbym się również realizacji albo korekty prostej, która by dotarła do 16 zł, albo nawet tej głowy z ramionami, która by tutaj dawała te spadki dużo mocniejsze, ponieważ nie należałoby tego mierzyć stąd, tylko z tego miejsca. No więc tutaj nawet 11 zł, no 12 zł. Natomiast ja bym się zbliżał bardziej ku scenariuszowi korekty 1 do 1, czyli okolice 16 zł. Kolejną spółką, na którą warto zwrócić uwagę, jest Mi Company. Tutaj co do tak naprawdę grosza zauważyli inwestorzy czy to miejsce popytu. No i znowu pojawił się większy wolumen tak naprawdę, czy akurat ten wolumen się pojawił tak naprawdę nigdzie, bo na świecy takiej z małym korpusikiem, ale biorąc pod uwagę to, jak się ten rynek zachowywał wcześniej, jeżeli teraz od poniedziałku rynek będzie szedł do góry, ten popyt, czy ten wolumen świadczy o tym, że popyt się pojawił i należy kupować. Moim zdaniem tutaj cele są dużo wyżej niż aktualnie znajduje się cena, ponieważ nawet w okolice tutaj nawet w okolicy 11 zł 50 groszy. Jeżeli chodzi o Kopex, zachował linię, czy zachował wsparcie, czyli ten poprzedni szczyt dał tutaj wsparcie.
Należałoby w ogóle tak go wyznaczyć. No i w tym momencie tutaj też wolumen, no wolumen niewiele mówi w sumie. Natomiast zachowano wsparcie, więc teraz, jeżeli inaczej, rynek jest popytowy powyżej cały czas 12 zł 70 groszy. Jeżeli tutaj jesteśmy powyżej tego poziomu, warto myśleć o kupnie, ewentualnie ze stop lossem poniżej 12 zł. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Na pewno warto obserwować Kopex. Jeżeli byłby ruch do góry, te 14,70 znowu jest celem. Natomiast martwi Lubawa. Lubawa bardzo mocno spadła, natomiast ja dalej uważam, że to jeszcze nie jest koniec spadków, bo niżej ciut, na poziomie złoty 0,7, coś takiego, jest bardzo silna strefa wsparcia wynikająca z formacji harmonicznych, z Fibonacciego, jednocześnie z stref popytu podaży. Tak więc jeżeli cena będzie spadała dalej, a uważam, że tak się stanie, to w okolicach złoty 7 warto myśleć o kupnie. Tutaj stop take profity byłyby dużo wyżej, bo nawet ta linia trendu powinna być przetestowana, a jeszcze bardziej konserwatywne osoby mogą liczyć na dotarcie tylko do tego dolnego ograniczenia kanału jeszcze raz. No i jeszcze Coal Energy. Tutaj rynek, no moim zdaniem jest skupywany, to znaczy był skupiony wcześniej bardzo mocno, teraz są oczywiście wahania, też sama giełda nie sprzyja wzrostom, niemniej jednak jesteśmy dosyć nisko, przebiliśmy 100-okresową średnią kroczącą, no i teraz oporem jest 200-okresowa średnia krocząca. Natomiast jeżeli chodzi o cały wygląd, jestem zdania, że ten poziom około 2,65 jest do osiągnięcia spokojnie. No i na koniec KGHM. Miedź odbiła od tego poziomu, o którym mówiłem w zeszłym tygodniu. Teraz jesteśmy na oporach. Wolumen niestety spada wraz ze wzrostem ceny, więc to jest bardzo podobna sytuacja jak na CD Projekcie. No ale decyzja myślę, że pozostanie, znaczy zostanie rozstrzygnięta na dniach. Stop lossy poniżej 100 zł, take profity najbliższe takie sensowne to jest około 116 zł. Tak więc jesteśmy w środku, więc to najgorsza sytuacja do zawarcia transakcji. Albo czekamy na wybicie w dół i sprzedajemy, albo czekamy na wybicie tych poziomów i wtedy szukamy trendu wzrostowego. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam jeszcze na przed otwarciem rynków w Investio. Zapraszam do korzystania ze Squabera oraz jednocześnie z działu analiz Investio, gdzie codziennie publikujemy tak naprawdę najciekawsze wydarzenia, które się mogą wydarzyć w tym konkretnym dniu bądź w nadchodzących dniach, więc bądź bardziej na bieżąco niż tylko raz w tygodniu ze mną tutaj na wideo. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam, Tuszkiewicz Marcin.